No nie przypuszczałem, że w tym są przystanki normalnie, nie? Autobus jeżdżący w Disneylandzie. No coś pięknego, nie? Każdy osobny budynek, patrz. Ludzie normalnie na przystankach siedzą, Simba. U Simby. Tego od Tymona i Pumby. Pa! Posągi z tego, z trawy. No coś pięknego. Wody od chuja. No jest to spore, no. Nie jest to takie małe, nie? I pa, przed chwilą napierdalał deszcz jak pierdzielnięty. Bach! 2 metry dalej już nie leje. <laughs> I taka jest właśnie Francja. 2 metry dalej leje, 3 metry dalej nie leje. No i to jest bardzo dalekie z tego, co ja widzę.
Za 700 metrów skręć w lewo.
I bardzo wielkie. Chyba będą dwa cięcia, ale nie wiem. No, kto ma taką możliwość, jak nie ja, przejechać się pod Disneylandzie, żeby im pomóc. Bo wspomagam teraz coś od Pluta. Od Mikiego Mouse'a, ziomka.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Patrz.
W Zone de Service.
Ale zapierdzielają ci, co mnie kierują, bo ja muszę za nimi jechać. Ile w tym Disneylandzie jest samochodów wszystkiego. Tam są jakieś te...
Skręć w lewo.
Ja nigdzie nie skręcam już. Ja już jestem w dobrym miejscu.
Za 600 metrów skręć w lewo.
Pa. Merlin. I tu są normalnie przystanki, rozumiesz? Że ty jedziesz autobusem po przystankach. Ty se możesz...
Bardzo ostra krzywa w lewo.
Pa, i tu jest Merlina coś.
Skręć w lewo i natychmiast skręć w lewo. Bardzo ostra krzywa w lewo.
Ładnie. Tu jest właśnie ten autobus, co tak śmiga. I fru po wodzie.
Ja bym trochę wolniej, żeby nie widzieli, że to nagrywam wszystko, nie? Ale jedną miłość nawet.
Za 100 metrów skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Kto ma taką możliwość, no? Haj.
Bardzo ostra krzywa w prawo.
Bo tam bus stoi. No.
Skręć w prawo. Następnie skręć w drugą ulicę w prawo.
Jeszcze nasz. No nasz. Nasz bus, no. Zajebiście, nie?
Bardzo ostra krzywa w lewo.
Ciekawe, czy uda mi się im przekonać ich na cokolwiek.
Bardzo ostra krzywa w lewo.
Chociaż wątpię, bo
Za 200 metrów skręć w lewo. W Rue Maurice. Następnie skręć w lewo.
wątpię, że mi się da ich przekonać.
Za 700 metrów skręć w lewo.
Tam widzę już w kurwie fajnych rzeczy, wow. No tam są już karuzele takie większe. Jakieś biurowce, kurczę.
Bardzo ostra krzywa w prawo.
No ładnie, nie? Wiem, że już przynajmniej tamtędy chyba nie będę wyjeżdżać, bo widzę, że tu są dwa inne te.
Bardzo ostra krzywa w prawo. Skręć w lewo i natychmiast skręć w lewo.
Dwie inne bramy. Ale jadę do jakiegoś fajnego miejsca, bo widzę, że już mnie kieruje tu gdzieś w jakieś fajne miejscówkę. O kurwa!
Zawróć, kiedy to możliwe.
Nie, francuski, nie nasz. A, siedziba Avengersów! Ja! No, to ładnie. Jadę do siedziby Avengersów.
Zawróć, kiedy to możliwe.
No! Córuś moja kochana. A my tu na wakacje jedziemy. Więc szykuj się! <laughs> Szykuj się, gwiazdeczko. Będziemy tu na wakacjach, jestem pewien.
Zawróć, kiedy to możliwe.
Więcej niż pewien. Pa, tam u góry jest ten. Głowa od Mikiego.
Patrz, są ciuchcie robione. Co to? Jakieś placy.
Zawróć, kiedy to możliwe.
Nigdy nie zawracam. Nawet co ty gadasz.
Zawróć, kiedy to możliwe. Za 200 metrów zawróć, kiedy to możliwe.
No, przejechali ze mną przez pół tego Disneylandu, no ładnie, no. A teraz się zacznie. Nie, nie zobaczę tych rzeczy, bo one są od środka. Widziałem już przed chwilą. A coś tu jednak zobaczę. O, Disney Studios. Druga brama.